Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jestem Minecraft two Poland, a to jest nietypowy filmik, bo jak wiecie, dałem filmik, że kończę z działalnością na tym kanale, lecz po dłuższym namyśle stwierdziłem, że to nie był najlepszy pomysł. Wystarczyło sobie zrobić tylko krótką przerwę, która <clears throat> zmotywowałaby mnie do dalszej pracy na tym kanale. Oczywiście tamten kanał jest cały czas aktualny, lecz na niego, jak wiecie, nagrywam recenzje, unboxingi oraz poradniki, a do tego trzeba mieć dobry temat. Dlatego więcej czasu będę oczywiście spędzał na Minecraft two Poland, a na tamtym myślę, że co raz w tygodniu będzie wrzucany filmik. Aktualnie teraz unboxingów i recenzji nie będzie, jeżeli kogoś to interesuje, ponieważ przez 2 tygodnie, nawet nie, nawet więcej, praktycznie do końca wakacji nie mam udostępnionej mojej kamery, więc będzie dla Was cały kanał Minecraft two Poland, live'y, odcinki i tyle. <laughs> No ale dobra. Więc sobie na tyle, no i żegnam Was. Najbliższy filmik już wkrótce.